Hejka, z tej strony Dzikikot i witajcie w kolejnym odcinku z Rocket League. Dzisiaj jest ze mną Mazowski.
No ejka.
No, możecie wpaść na jego kanał, oczywiście zapraszam na mojego Discorda, link w opisie i na Twitcha gdzieś na ekranie się pojawi, bo to jest YouTube.
Bo to YouTube. Bardzo miło.
<laughs> To jest YouTube, a YouTube nie lubi Twitcha.
Bardzo.
No, a ja wstawiałem zawsze linki do Twitcha, więc już tego nie będę robił. To zasięgi na razie nie mają co uciekać.
Bo nie ma.
<laughs> Dokładnie, +1, dobra.
Mam tak samo.
Zagramy sobie dzisiaj, moi drodzy, rankedy dwójki, no i zobaczymy. Ja się będę ogólnie patrzył, jak Mazowski gra i to nagram. A Mazowski będzie grał.
Aha. Tylko i problem jest taki, bo nie wiem, do jakiej rangi ciebie rzuciłem.
Ja srebro.
A ja mam platyna, no to...
A, no widzę właśnie, że latają jak powaleni. Ja się wycofam na spokojnie.
Dobra. Więc jak chcesz,
S? A, jednak nie S.
to może coś zrobić.
Ja bardziej obronie się staram grać Mazowski, ty tam możesz atakować, ja będę z tyłu. Oj, oj, dobra.
Dobra, wyczyszczona. Busta.
Dobra, lecimy po piłeczkę. Aj, dobry, dobry. No widać, że to platyna, a jakieś srebro.
Łe! Boost mi się skończył na przewrocie.
A. Dobra, jadę po buścika, nie ma buścika, niedobrze, dawać buścika.
Ej, nie ten klawisz.
O, dobra. Czekaj, czekaj, to może wyjść.
No wyszłoby, gdybym nie pudłował. Ale oni też. Kocie, kocie?
Dobra, obronione. Oj, oj, no to fajny samobój.
To był samobój?
No, tak mi się wydaje, zobaczmy powtórkę. Ja myślę, że tam tyłeczkiem trochę cyknąłem to. I tak to leciało do bramki, no.
Chyba nie.
Więc różnie to można zinterpretować.
Nie ma problemu, jest dopiero 1-0.
Dokładnie. Ja nie takie wyniki odrabiałem.
No, na platynie pewnie.
Nie, na platynie. Na platynie to żadnych wyników nie odrabiałem. To mnie jeszcze tam nie było. Dobra, dawaj jakieś... Ale kiwki Mazowski robi. To takie nie umiem.
W teorii też nie umiem.
W teorii, ale w praktyce coś tam próbuję.
No pewnie. Obiło, dobra.
Okej, jest, brameczka, jest brameczka.
Dobij. I mamy
Dobrze, 1-0. Znaczy 1-1, co ja gadam.
1-0, chciałbym.
No chciałby, to oczywiście by chcieli, ale życie jest trudne. Tutaj. No, pyk. NOS 2-1. Łe, jak to wybronił. Aha, ale super dobitka.
Mamy 2-1.
Ładnie. <clears throat>
No i kolejny. Lecimy. 2:30 zostało.
Ja w sumie żałuję, że jak mam ten.
Oj, nie.
Dobra, nie ma bramy, nie ma bramy, spoko. Ja żałuję, że jak mam konto z Epika, to nie mogę tego profilowego sobie zmienić.
Co? Szkoda.
No. No nie, niestety tylko na Steamie może.
Oho.
Aha, okej, tego się nie spodziewałem.
Ja się spodziewałem, ale byłem źle ustawiony.
No niepotrzebnie pojechałem do piłki. A wujek Sylo uczył, nie rób tak, no i dzikikot swoje.
O kurde.
No. Jeszcze tam prawie każdy live Syla to jestem. Rocketa, jest tam też. O, dobra, jeździ po ścianie. Nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra. Ale bym to odbił mimo wszystko.
Dobra, masz podanie, nie wiem, co się dzieje.
Słupek! Dobra, podanie.
Dobra.
Na pusto, dobra. Ja się cofnę, bo tu kontra idzie.
Dobra, broń.
Aha, widzisz.
Wow.
Nikt nie raczy tego.
Dobra, wybronione.
O, był pierwszy.
Aj, 3-2 niestety.
Emocjonujące.
Dokładnie, legenda. A widzę, że chiński Nowy Rok tutaj ma pan Wior. Albo Wiorowy.
Chiński Nowy Rok, a Mazowski gra po staremu.
Dokładnie. Że chłop tam robi chyba Mazowski opóźnione kick-offy, tak mi się wydaje. Czy ja mam tylko takie wrażenie?
Może troszeczkę. Ale mnie...
Web też.
Dobra, nie ma problemu.
Ale bardzo jest fajna ta mapka, taka podwodna, jest super.
Nie, mi się ona nie podoba.
W sumie na dole. Fajne akwarium. A, tu się coś dzieje. Ej, dobra.
Nie, nic się nie dzieje.
<laughs> Nie, no ja tu pokazuję mapę, a tu mi strzelają, nie wiem, po. Dawaj boosta. A, nie trafiłem, typowo. O, dobra piłeczka. Ale wybił ładnie.
Aj.
Dobra. Aj, ładnie. Mazowski.
Jestem.
Dobra, nice.
Chyba, że on tam był.
No dobra, no niestety, pierwszy meczek przegrany. Ty, czekaj.
Nie.
Da, przegrany. No niestety. Dobra była gra, rewanż? Nie, rewanż nie. Nie zła.
Chyba nie.
Może nie w tym życiu. Dobra, rzadki wzór, okej, dla wszystkich.
Też mam rzadki. No platyny. No, rzuciło.
No, platynę, że oni jeszcze mieli tego, diamencika. No.
No ja chyba też miałem na dwójce diamencika.
A, to fajnie mnie, Mazowski, wrzuciłeś na głęboką wodę.
Hmm?
Ale dobra, było close, było bliżej. Żeby to wygrać.
To nie moja wina.
No nie moja wina, no. Ale że Mazowski jest taki spocony w tą gierkę.
Cieszę się, że na trójkach nie grasz, bo tam miałem już późnego diamenta. Tam chyba był diament 3 już.
Ja dzisiaj sobie trochę ramble popykałem na lekcjach. Tak, dokładnie, dobrze słyszycie? No nudziło mi się, no.
No tak jak Mazowski w pracy sobie na telefonie siedzi.
<laughs> Typowe. Dobra, jakieś kiwki. Oj.
No dobra. Weszło.
Dobra, no i ładnie. Mazowski 1-0 strzela.
1-0.
A ja wam mogę zaprezentować, moi drodzy, jaki mam super opony też chińskiego Nowego Roku. No żeby nie było, coś trzeba mieć.
No chińskie opony, dlatego nie gra. <laughs>
<laughs>
Typowo.
Chińskie opony, dokładnie. No i wiecie, to jest coś. W sumie zmaściłem, bo ty do tego leciałeś. Dobra, ale dziki kot lata normalnie. Nie widzieliście, że koty latają?
Nie.
No to O Jezu, nie w tą stronę.
Aj!
Obroniłem.
Ale mnie dupnął.
Aj, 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 aj. Dobra, 1-1. Nic się nie stało. Lecimy dalej.
Niepotrzebnie się...
No. A ja dzisiaj w ogóle Mazowski byłem przed nagrywkami w Żabce. To wam mogę powiedzieć. Czekałem 5 minut na hot doga, rozumiecie to? 5 minut. 5.
No. To i tak chyba lepiej niż ten McDonald's, co kiedyś zamawiałeś.
No, na pewno.
Później zamawiałem, a wcześniej dostałem i jeszcze...
Dobra, on nie trafi. A ja to czekaj. No i zepsuł.
Jak zepsułem?
No ja sobie tu czekam na dole, a Mazowski nagle jakiś samolot leci, no. Ten nagrał w ten Microsoft Simulator Flight, co on tam gra? Co tam grasz?
<laughs> To też. Chociaż nie, tego jeszcze nie odpaliłem, ale mamy.
Co to jest? Ale ma.
Ale mam.
Dawaj boosta i lecimy z chłopem. Broniłem.
No wiesz, przewagę miałem taką. Nie mogłem zmarnować akcji.
No rozumiem, rozumiem twój zapęd.
Mój zapęd. No.
O, tak, tak. Nie tak.
Aj. Wyjął to.
Dawać boosta. Dobra.
Piłeczka?
Czekaj, czekaj, dobra, mamy to.
Ale nie trafił.
Na słupeczek, niestety.
O, przepraszam.
Nie, spokojnie. Spokojnie jestem. Dobra, nie ma mnie. Jestem już.
Bądź.
Kot pojawia się i znika prosto.
Jak zasięgi na YouTubie.
<laughs> Dokładnie.
Jeśli ktoś się ma.
+1. Dobra.
Boost jest mój. Kot tam leci.
Ładnie lecę. Jak fikołki w powietrzu. Idę na dobitkę. A, nawet nie będzie trzeba. Chociaż? Aj. Było trzeba, ale jednak.
Powiem ci szczerze, że w tym meczu widzę różnicę poziomów pomiędzy tobą a mną.
<laughs> Co ty nie powiesz?
Nie, bo w tamtym meczu było 300 do 200, a w tym jest 300 do 100.
No łe, ale bumper jeba. Ważne. <clears throat>
<laughs> Że jak? <laughs> Że to dziewczyna?
Że... No bumper jechał i mnie wyba... Ej, bo nie ma... Jest pusta bramka.
Nie dolecę.
No niestety, 2-2. Jest to moja wina, muszę się przyznać. Bo jestem suchedem i zmisowałem piłeczkę, typowo. Nie spodziewajcie się, że jakiś to, nie wiem, pro gaming nie będzie. SSL nie będzie wbijany raczej. Nie planuję w tym roku.
No ja na pewno nie.
Nie no, masz, ty nie planujesz.
Dośrodkowanie?
No tak, tylko że byłem źle ustawiony, chociaż, poczekaj. Dobra, nieważne. Iść.
Dobra, wybita.
Dobra, lecisz.
Pod przejął.
Dobra, masz piłeczkę.
Letko przejęta. Parowana. Odda strzał.
Nie, nie. Czad.
Dośrodkowanie.
Wow!
O, jak nie fart.
No, niefartownie. No szczęście, szczęście. W ogóle z kim my gramy? Łowca fali uderzeniowej i mistrz. A, są znajomymi. Fajnie.
No super, no fajnie, fajnie.
Łe, co to taki beznadziejny? Tylko.
Dobry właśnie.
Dobra, lecimy, lecimy, moi drodzy. No, dawaj, jest... Nikogo nie ma, nikogo nie ma. Nice, Mazu, nice. No i piękne smoki. Też chińskiego nowego roku, ale chyba tego starego. Nie?
To nie było z nowego roku.
A z czego to było?
To była jakaś skrzynka.
Jakiś tam event, nieważne.
Nie, to nie był
Well?
Well.
No, tak trochę creepy się zrobiło.
Tylko trochę.
Dobra, dawać! Dobra, I'm sorry. Lecisz, lecisz. No, utrzymaj to. A, dobra. Lecisz, Mazu, ja zostaję. Twoje jadę po boosta.
Dobra. Uwaga, tam z tyłu.
Dobra, jestem.
Piłeczka źle poleciała. Dobrze.
Ha, wybampowany przypadkiem, ale... Ło, ale piła jak na ramblach taka moc.
Aż ja poczułem.
Gdzieś poleciała, nie wiem gdzie dokładnie.
Dobra, mam buszka.
Aj, nie trafiłem.
Łe, ale dobry strzał przeciwników.
Prawie.
No, bardzo dobry.
Sekundę.
Zobaczcie tą powtórkę. Nie, no ja nie byłem przygotowany w ogóle na to.
Ja już tam leciałem. <laughs> Sekunda.
No widzisz. No widzisz. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Hejka!